Modlitwa na środę. Święty Józef patronem pracujących. Panie Jezu Chryste, Ty poprzez swoje boskie serce, bogate w miłosierdzie, wylałeś na świat cały miłość swego Ojca jako uświęcający żar Ducha Przenajświętszego. Racz przyjąć moje modlitwy, pracę, radości i cierpienia i złącz je dzisiaj ze swą ofiarą krzyża, obecną w tajemnicy Eucharystii, dla zbawienia świata. W jedności z całym Kościołem i Jego Matką, Maryją, przez jej pośrednictwo proszę Cię w intencjach, które Ojciec Święty polecił naszym modlitwom. Udziel mi, Panie Jezu, Ducha Świętego, do wiernego w dniu dzisiejszym wypełniania wszystkich dobrych czynów, przygotowanych dla mnie przez Ojca. Przemień mnie i uczyń apostołem Twego serca, bym świadczył w duchu i w prawdzie, że Bóg jest miłością. Amen.